Witam Was serdecznie w Drewnianych Poniedziałkach. To już dziewięćdziesiąty szósty odcinek i jednocześnie dwudziesty w tym roku kalendarzowym. Literka R jak Rajbrot, miejscowość osiemnaście kilometrów na południe od Bochni w województwie małopolskim. Według legendy pierwszy kościół w Rajbrocie fundowała sama święta Kinga w roku tysiąc dwieście sześćdziesiątym drugim, a kościół, o którym opowiadam dzisiaj, to kościół parafialny pod wezwaniem Narodzenia Matki Bożej z pierwszej połowy szesnastego wieku, być może z roku tysiąc pięćset jedenastego. Odnawiany był w siedemnastym wieku, później w dziewiętnastym wieku, w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim dobudowano murowaną kaplicę Fundacji Wincenta Dunikowskiego. W tysiąc osiemset osiemdziesiątym po remoncie usunięto podcienia. W czasie pierwszej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czternastym kościół był uszkodzony, później remontowany w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym, w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim i na początku dwudziestego pierwszego wieku. Zdjęcie, jedno z najstarszych, które wykonałem, pochodzi z czerwca dwa tysiące trzeciego roku. Do Rajbrotu udało mi się wtedy dotrzeć na rowerze. Kościół jest jednonawowy, konstrukcji zrębowej, orientowany, tak jak większość tych kościołów właśnie, o których opowiadam, w typie małopolskim, późnogotyckim. To późnogotycki kościół, bo to szesnasty wiek. Posiada jednokalenicowy dach z wieżyczką na sygnaturką, na sygnaturkę blaszaną z siedemnastego wieku. Oryginalne okna tylko od strony południowej. Właśnie to zdjęcie wykonałem od strony południowej, te okna widać, od północnej okien nie ma w kościele. To była taka tradycja gotycka, że umieszczano w części południowej okna kościołów. Świątynia posiada również chór muzyczny z organami z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku, przeniesionymi z Ochotnicy Dolnej. W Ochotnicy Dolnej, co ciekawe, również znajduje się kościół drewniany, a te organy pochodziły z pierwszej połowy dziewiętnastego wieku i przeniesione zostały w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Z cennych zabytków po lewej stronie u góry mamy zdjęcie wnętrza kościoła, grupa ukrzyżowania na belce tęczowej pochodząca z szesnastego wieku, czyli prawdopodobnie z czasu budowy. Ściany kościoła pokrywa polichromia figuralna i ornamentalna z tysiąc osiemset siedemdziesiątego dziewiątego i elementy takiej samej polichromii barokowej z tysiąc sześćset osiemdziesiątego szóstego.
Ołtarz główny jest wczesnobarokowy. Znajduje się w nim słynący łaskami obraz Matki Bożej z drugiej połowy siedemnastego wieku oraz po bokach rzeźby świętego Stanisława i świętego Wojciecha, głównych patronów Polski. Ołtarze boczne są neobarokowe z dziewiętnastego wieku, natomiast znajduje się tutaj również widoczna ambona barokowa z wieku siedemnastego oraz w kaplicy kamienna chrzcielnica i kropielnice z szesnastego wieku, czyli też prawdopodobnie z czasu budowy bądź troszkę późniejsze. W ostatnim drewnianym poniedziałku mieliśmy literkę O. Opowiadałem o Orawce. Chodziło oczywiście o cesarza Franciszka Józefa, który zmarł w tysiąc dziewięćset szesnastym, a dzisiaj zgodnie z obietnicą zapytam o hasło, które stworzyło się z pierwszych liter tej siedmioodcinkowej serii. Podaj, trzeba podać to hasło. Wysyłamy wiadomości na adres mailowy marcin kropka smajdor małpa j c e kropka edu kropka p l i wygrywa tym razem siódma osoba, tak jak ten siódmy odcinek właśnie w tej serii. Wysyłamy te wiadomości właśnie na ten adres mailowy podany wcześniej. I za tydzień spotkamy się już ostatni raz w tym roku szkolnym i będzie to kościół tym razem bardzo blisko położony, bo będzie to parafia Świętego Rocha w Nowym Sączu i wtedy będzie zagadka, na którą prawidłowa odpowiedź będzie nagrodzona już nagrodą rzeczową, książkową, bo to będzie już po klasyfikacji, więc po wystawieniu ocen. Dziękuję serdecznie i na koniec chciałem pozdrowić zgodnie z obietnicą Państwa Sowińskich z siostrami sowińskimi, które uczęszczają do szkoły podstawowej, które dotarły któregoś dnia, już nie pamiętam którego miesiąca, to chyba był w kwiecień albo maj, właśnie do Rajbrotu podczas jednej z wycieczek. Serdecznie dziękuję za oglądnięcie odcinka i zapraszam na kolejny odcinek dokładnie za tydzień. Dobrego tygodnia, trzymajcie się ciepło, pa pa.